Witam Was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj przejedziemy się ostatnim sowieckim ciężkim samochodem pancernym. Zapraszam. Na wstępie standardowo zaproszę Was do ocenienia materiału łapką w górę oraz komentarzem. To podobno promuje film, kanał, tak mówią przynajmniej. Nie przedłużam, zaczynajmy. BA-11, sowiecki ciężki samochód pancerny. Wyprodukowano ich tylko około 20. Ale co to za maszyna, zapytacie? Jak zapewne wiecie, samochody pancerne w dwudziestoleciu międzywojennym były bardzo sławne. Nawet Polska posiadała swoje samochody opancerzone, które swoją drogą chciałbym zobaczyć kiedyś w przyszłości w War Thunderze. Były to takie samochody jak WZ-29 oraz WZ-34. Sowieci również je posiadali. Dzielono je na dwie klasy, lekkie samochody opancerzone, budowane na podwoziu początkowo Forda AA, później Gaza AA oraz średnie budowane na podwoziu Forda Timkena, później Gaza AAA. Trwały prace nad podwoziem o większej nośności. Na przełomie roku 30-31 powstaje pierwszy prototyp, ciężki samochód pancerny D9. Nie przechodzi on jednak testów wojskowych. Kolejną próbę podjęto w 1935 roku, wykorzystano podwozie ciężarówki ZIS-6. Powstaje BA-5, który również nie przechodzi testów wojskowych. Zarzucono prototypowi za dużą masę, niewystarczające opancerzenie oraz dużą załogę, aż 5 osób. Nie porzucono pomysłu, użyto skróconego podwozia ZIS-6K, stworzono pojazd o masie 8000 kg. Zaprojektowano nowe podwozie oznaczone jako ZIS-34, które wykorzystano przy budowie wozu oznaczonego jako BA-11. W 1938 roku zaprezentowano makietę wozu, zaś pracę nad dwoma prototypami zakończono na początku 1939 roku. Próby prototypu prowadzono do sierpnia 1939 roku, planowano użyć ich podczas wojny zimowej, ale do tego jednak nie doszło. Oficjalnie pojazd przyjęty na wyposażenie armii został 19 grudnia 1939 roku decyzją Komitetu Obrony nr 43. Wyprodukowano pierwsze 16 sztuk. Za produkcję ciężkiego wozu odpowiedzialna była fabryka w Leningradzie, gdzie jak wiemy za ciekawie nie było. Po niemieckim ataku fabryka Iżorska zaniechała produkcji BA-11. Przeniesiono produkcję, lecz ta zakończyła się niepowodzeniem. Wyprodukowane przed wojną wozy użyto na froncie oraz część źródeł twierdzi, że również do obrony samego Leningradu. Nie zachował się po dziś dzień żadny sprawny samochód BA-11. Tak więc widzicie, z czym Przychodzi nam krótka historia BA-11. A jak ja wszedłem w posiadanie tego wozu, słuchajcie, bardzo proste. Ze smoczych skrzyń możecie wydropić go właśnie. Ja na poprzednim materiale mówiłem wam, że nie wiem, zastanawiam się nad zakupem tej maszyny z rynku. Słuchajcie, kupować go nie musiałem. Trafiłem go ze smoczej skrzyni, oczywiście wtedy, kiedy nie miałem żadnej nagrywarki włączonej, bo stwierdziłem, że w sumie już nie będę nagrywać tych klipów, jak otwieram te skrzynie, bo to jest nudne, gdzie nic nie trafiam. No i właśnie tak się stało, że trafiłem pojazd BA-11, który na rynku Gaijina obecnie chodzi za jakieś 50 gagenów, czyli 50 euro. Więc nie jest źle, słuchajcie. Tak, 50 euro za samochód na 1.3. Z czym się je w samym War Thunderze? No nie mamy pancerza, przebije nas 50 cal. Od przodu mamy 13 mm, no wszędzie mamy tak naprawdę 30, 13 znaczy się. 13 od przodu, od boku, od tyłu, tak samo wieża, słuchajcie, mamy wszędzie 13 mm. Od góry mamy 6, 8 i tutaj 13. Jeżeli chodzi o wnętrze pojazdu, no to zachowała nam się pięcioosobowa załoga. Mamy kierowcę, operatora KM-u z przodu, a przepraszam, tu mamy czterech załogantów, mój błąd, muszę się poprawić, przepraszam was. Mamy czterech załogantów, kierowcę, operatora KM-u, w wieżyczce mamy celowniczego, ładowniczego oraz dowódcę, który obsługuje karabin maszynowy. Tak jak widzicie, amunicję mamy dosyć rozłożoną po bokach. No nie jest to super opancerzona maszyna, tak więc każdy ostrzał jest dla nas zagrożeniem. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną pojazdu, tak jak widzicie, mamy moc silnika 90 koni mechanicznych, maksymalna prędkość to 64 km na godzinę. Więc także również wybitnie szybko nie jeździmy, na pewno BT5, BT7 będzie od nas szybsze. Jeżeli chodzi o to, z czym jedziemy, no to jedziemy z samolotem BB-1. Bardzo fajny samolocik, mamy 4 siódemki, mamy bomby podwieszone, dwie 250, mamy z tyłu karabin maszynowy. Czasami będzie można wsiąść w ten samolot. Dzisiaj tylko jedna bitewka, bo słuchajcie, chcę wam na czwartek wypuścić jeszcze jeden film. Tak więc dołączamy do rozgrywki bitwy losowe. No i trafiamy mapę Flandrię. Powiem wam, że mam swoje zdanie co do tej mapy oraz mam swoje zdanie co do losowania ciągle mi tej mapy. Jakby jest to nudne, gdzie w ciągu dnia, gdzie zagram te, nie wiem, 50 bitew, trafiam na tą mapę z 10 razy, słuchajcie. To nie jest fajne.
Водитель, к бою готов. Наводчик, к бою готов.
To nie jest jakieś wybitne, kiedy trafiacie na tą mapę po raz setny czy dwusetny, naprawdę odkąd ją wprowadzili, jest to nudne wręcz. Ja tą mapę sobie chyba dam do zbanowanych, chociaż to i tak nic nie da. Naprawdę, są o wiele lepsze mapy niż ta. W szczególności, że jest to mapa duża. Może nie jest aż tak duża jak polska ziemia, ale jest to mapa, nie ukrywajmy, duża i na ten Battle Ranking, no sorry, ale nie. Ale dzięki temu będziemy mogli tym samochodem sobie trochę pojeździć, porobić jakieś flanki może. No i jedziemy z dwoma BT-7, jak widzicie, prędkość maksymalna obecnie 41 km na godzinę, jedziemy w terenie i spada nam ta prędkość. No bo to nie jest jakieś... Powiem wam, ten pojazd nie jest jakoś wybitnie szybki w terenie. Oczywiście po drogach będziemy jechać szybko. Robimy sobie flankę z BT-7. Wątpię, że tutaj kogoś spotkamy. Aczkolwiek się później przemieścimy w stronę punktu A. No bo tam wszyscy będą jechać. Zobaczcie, przejedziemy bez problemu nad okopem, no bo jest ten pojazd długi. Tak więc bez problemu przejedziemy nad różnymi okopami. Widzę pierwszego przeciwnika i będzie to może nasza ofiara. Trafiamy w gąsienicę, no chłop został zniszczony od razu. Trochę za nisko przycelowałem, mój błąd, my bad, moje łóżko. BT-7 tutaj w kogoś strzela, kogoś chłop widzi. Natomiast my, dobra, wiem już do kogo strzela. Natomiast my no się ruszamy, tak? Trzeba wykorzystać naszą mobilność samochodu i jedziemy. Tak, żeby oni nie mieli bicia na nas respa, w razie czego jakby ktoś się tutaj zrespił. Tak więc szybko musimy zrobić flankę. Obserwujemy lornetkę, pamiętajcie, żeby używać, bo to jest naprawdę... Macie ją, ja mam przynajmniej przypisaną lornetkę pod klawiszem B. Nie wiem, jak wy ją macie, w ustawieniach wystarczy, że spojrzycie sobie. Natomiast mówię, lornetka daje wam prawdę dużo, bo no zobaczcie, macie przybliżenie nawet ładne takie dosyć. I widzicie wszystko. Natomiast tak, no my jedziemy, dalej nie spotkaliśmy żadnego przeciwnika. Zastanawiam się, gdzie ich wywiało. Już tutaj widzę, pierwsi pouciekali z bitwy, nie dziwię się, taka mapa, też bym sam uciekł z niej. My jedziemy i szukamy przeciwnika, słuchajcie. Słyszę samolot. Dwupłata. No naprawdę, słuchajcie, chyba w tej bitwie niczego nie zrobimy.
Mamy symulator jazdy pojazdem. Nie, nie będę strzelać na taki dystans. Z tego działka, gdzie nic nie robimy, nie ma sensu. No słuchajcie, no naprawdę no. Jadę, jadę, respią się tam przeciwnicy. Spróbujemy do nich podjechać, no ale naprawdę, no. Słuchajcie, przejechaliśmy prawie całą już mapę. I dopiero teraz natrafiliśmy na przeciwników, tak? No zobaczcie. Mamy pierwszego killa, słuchajcie. I zostaliśmy stargetowani przez samolot, niestety. Który jakimś cudem nas nie przebił siódemkami. I nie mamy się gdzie schować, bo no, chyba że tutaj za budynkiem. Ale i tak ten samolot nas dopaść dopadnie. Nieważne, gdzie się schowamy. Słuchajcie, Panzer 38, oddajemy strzał. Załoga wyeliminowana, podwójne trafienie. Mamy drugiego killa. Od razu wam odpowiadam, nie, nie jest to wieżyczka z T26. No już się obracałem na niego. A, zobaczcie, ta pelotka w nas rozszarpała. Mówię, wszystko nas przebije, no nie mamy pancerza. Tak więc no, naprawdę musimy... Fajnie, jakbyś mi tym BT-7 nie wjeżdżał przed celownik. Będę dźwięczny za to. No co, no czekamy, jesteśmy wcelowani w wyjazd z respa. No słuchajcie, nie jesteśmy w stanie już naprawdę, to jest koniec bitwy. Oni już... Nawet naprawdę, słuchajcie, to muszę rozegrać drugą bitwę, bo no... Że wam szkoda tylko zostawić was z tą bitwą, naprawdę. Szkoda mi. Sami widzicie. Troszkę wyżej. Trafienie. Jednostka zniszczona. Widzicie. Przez lornetkę znalazłem chłopa, nawet sobie tak dystans, można powiedzieć, określiłem na oko. No i ostrzelałem go. Mamy kogoś na plecach. To jest Brytyjczyk. Mniej więcej na taki dystansik, troszkę wyżej. Asysta. Słuchajcie, pozwoliłem sobie wyciąć moment, kiedy się naprawiałem, bo to nie ma sensu pokazywać wam 30-sekundowej naprawy, gdzie się nic nie dzieje. A my tak dalej polujemy. Pod respem przeciwnika żerujemy. Wiem, że gdzieś tu jest Brytyjczyk.
Gdzie dokładnie nie wiem. Słuchajcie, jesteśmy po bitwie, zrobiliśmy 4 kile asystę. Postanowiłem, że wytnę ten moment od momentu, kiedy się nic nie działo, no bo słuchajcie, nie ma sensu wam pokazywać bitwy, gdzie się nic nie dzieje. Tak więc słuchajcie, druga bitewka. Tamtą postanowiłem, że po prostu zakończymy w momencie, kiedy zakończyłem. Nic się nie działo, słuchajcie, przez tą bitwę, więc nie ma sensu wam pokazywać, jak po prostu jeździłem sobie po mapie. Mamy dominację Synaj, 3 punkty. Respimy się, pojedziemy, słuchajcie sobie, plan jest taki, żeby linią 1 pojechać. Mam nadzieję, że nam się to uda. No BT7 oczywiście królują, jeżeli chodzi o ten Battle Ranking. Zobaczmy tabelę. Mamy o wiele więcej ludzi w bitwie, co mnie bardzo się podoba. Wiedźmy sobie można tą dróżkę, żeby jednak tą prędkość trzymać. Chcemy przejechać szybciutko. I jedziemy naszą perełką. Na chyba taki, można powiedzieć, jeden z rzadszych pojazdów na tym Battle Rankingu. Ogółem jeden z rzadszych pojazdów w War Thunderze. Mimo tego, że przez to, że pojawił się on w skrzynkach i że no, patrząc po nagłych zmianach jego ceny, no to dosyć dużo ludzi go trafiło, chociaż ofert na rynku nie ma zbyt dużo, bo się zastanawiałem, czy go zostawić sobie, czy go sprzedać, ale mówię, kurde, chciałem go, zawsze go chciałem, więc ja go sobie zostawię. No i go sobie zostawiłem, tak? Ale no mówię, jego cena, jak kosztowała tak te 100, 150 gagenów, tak teraz kosztuje 50? No to słuchajcie, cena bardzo mocno spadła. Tak, no, tak ciężko powiedzieć, tak? Dlaczego? Jest to zawsze była taki pojazd uznawany za taką perełkę War Thundera. Jakby nie patrzeć, mieliśmy tego AMX-a 50 Surblinde, mieliśmy tego Obiekta 279, a teraz mamy jeszcze BA-11. Nie trafiłem. Wow, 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 wow. Dobra, wyeliminowany. Jedziemy dalej. Widzicie, mówię, lornetka wam się bardzo przyda. Tak więc, jeżeli jej jeszcze nie macie, to zastosować sobie.
Kurde. Bardzo szybko przeładowujemy i to jest plus tego pojazdu. No słuchajcie, znowu mamy dominację naszej drużyny nad przeciwnikiem. Znowu przeciwnik przejmuje strefę, gdzie nasz team oczywiście nie pojechał. Przeciwnik broni się już na respie. Tak więc nie ma po co, odjedziemy sobie od nich. Fajnie, że do mnie, sojuszniku, strzelasz. Nie ma po co wjeżdżać przeciwnikowi na respa, kiedy przeciwnik jest po drugiej stronie mapy. I właśnie przeciwnik zaraz nam wjedzie na punkt B, więc jedziemy bronić punktu B. Prawda, nie rozumiem jeżdżenia, wjeżdżania na respa, jak to nic nie daje, bo przeciwnik ma spawn protecta, a wy co, jesteście tak naprawdę bezbronni wtedy, bo wy strzelicie w przeciwnika, pocisk przez niego przeleci, no bo wiadomo, spawn protect, a no wy zginiecie, no bo was zabije, tak? No widzicie, nie jest to jakoś super mobilny pojazd, bo mamy, no ten silniczek nasz nie domaga, no co to jest 90, tak, kucyków. To jest niewiele, no ale słuchajcie, tak? Jest potrzeba, no to pojazd się stworzy i pojazd w sumie nie był taki zły. Szkoda, że więcej go nie było. Panzera 4 spotykamy przed sobą. Tu już mamy dosyć potężny kąsek. Kolejne maszynki przeciwnika przed nami, jeszcze trochę wyżej. Kurde, palec mnie boli. Trochę wyżej. Dobra, mamy killa. Panzer 4 zniszczony. Co mogę powiedzieć? Nabawiłem się kontuzji palca, więc stąd też moja, można by powiedzieć, trochę upośledzone strzelanie na dłuższy dystans. Jeżeli o to chodzi, co to jedzie? L3 jedzie. Trochę niżej. Dziękuję. No, powiedzmy, że L3. 47, 32, L40. Ale no tak to wygląda. Nabawiłem się kontuzji palca. No tak około 10 dni będę się z nią... Będę się z tym walczył, więc... Boże drogi. Będę z tą kontuzją walczył, więc... No niestety. Tak to w życiu bywa. Nie jest kolorowo. A nie ukrywam, że no mamy event.
Nie wiem, co to było, ale dobra, mamy killa, to się liczy. No nie ukrywam, że no mamy event, jednak tak chcę z tego obiekta 292 wbić. Postanowiłem, że no nie będę go wbijał na sprzedaż, tylko go sobie zostawię, zachowam. Chyba widziałem kotecka, no właśnie. Zostawię sobie ten pojazd, no bo jednak tak. Rok smoka, a że no ja jestem tak, no to... Chodź, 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 mamy szóstego killa. Gdzie ten kotecek, którego widzieliśmy? Kotecka nie ma. Nasz kwadrat artyleryjski udar. O, wow, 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 panzer chyba 4. Nie, 3. No słuchajcie, lecimy srogo. Ile? 8 kill. Czy będzie 9? Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Uciekać za skałę! Uciekać! Mamy 9. Skill issue. No ale dobra. Jedziemy. Nie mamy 2 z 4 załogantów. Pozostali są dosyć ranni. Włoski czołg średni, słuchajcie. Nie ma. Lornetką sobie go określiliśmy dystansik, można tak powiedzieć. Bo pamiętajcie, że przez piasek i przez śnieg można strzelać, tak więc wiadomo, no nie przez jakąś tam super wielką pokrywę tego śniegu, piasku, aczkolwiek, no tak delikatny zawsze możecie strzelić. Bitwa się kończy, mamy te 10 kili. Wow, nawet nie wiedziałem, że tak dużo. Wiedziałem na pewno, że 9 ustrzeliliśmy, ale ten Włoch był 10. Zajmujemy, co słuchajcie, drugie miejsce w tabeli, niemożliwe. A zaraz zobaczymy dlaczego, tak? No tak ciekawe. Robimy 10 kili, jedną asystę i zajmujemy, słuchajcie, drugie miejsce w tabeli.
Co zawiodło? No zawiodło to, że kolega miał 9 killi, 3 asysty. Tak więc jeden kill nie jest równy killowi i dwóm asystom. A, no on przejął 2 punkty. Dobra, nieważne. Never mind, on przejął 2 punkty. Tak więc widzicie, no pojazd fajny. Można się pośmiać, grając nim. Czy żałuję, że go nie sprzedałem? Nie, nie żałuję. Odnajduję się na nim świetnie. Moja pierwsza bitwa na nim zresztą to było 11 killi. Tak więc prawie wyrównaliśmy ten rekord. No bo zrobiliśmy 10. Tak więc tak. A i przy okazji exp do gwiazdki się nalicza, no bo jest to pojazd eventowy. Widzicie, maszyna z wydarzenia, wojna światowa, Attack from the Sea. Tak więc do tego gwiazdeczka się zalicza, mimo tego, że jest to pojazd pierwszej ery. Ale jeżeli jest to maszyna z wydarzenia, no to się zalicza. Co mógłbym powiedzieć? Mówię, no nie żałuję, cieszę się, że go mam. Naprawdę uśmiech na mojej twarzy on tworzy, jak nim gram, bo się na nim świetnie po prostu bawię. To by było na tyle, słuchajcie, widzimy się w następnym materiale na tym kanale. A myślę, że powrócimy do niemieckich kotów i zobaczymy materiał z V 4501H, czyli Tygrysa ze stajni Henschla, czyli tego Tygrysa pierwszego. Widzimy się w takim razie w następnym materiale. Dragon z tej strony, kłaniam się nisko i życzę wam miłego weekendu. Hej!